Cześć! Witajcie na poznańskich Ratajach. Już za chwilkę wspólnie obejrzymy bardzo stylowe dwupokojowe mieszkanie, które składa się z salonu z aneksem kuchennym, jednej sypialni, łazienki, korytarza oraz balkonu. Rataje są bardzo zieloną dzielnicą, więc nie zabraknie Wam tutaj naprawdę miejsc do spędzania wolnego czasu. Jest tutaj wiele ścieżek rowerowych oraz pieszych, a dodatkowo niedaleko znajduje się Warta oraz Wartostrada, gdzie będziecie mogli wspólnie spędzać czas. Jeżeli chcielibyście się udać w jakąś inną część Poznania, to niedaleko znajdują się również przystanki tramwajowe oraz autobusowe. Mieszkanie z pozoru może wydawać Wam się małe, natomiast za chwilkę udowodnię Wam, że jest naprawdę bardzo praktycznie zaprojektowane. Dlatego może to być idealne miejsce na start. Już na pierwszy rzut oka widać, że jest tutaj naprawdę bardzo dużo miejsca do przechowywania, ponieważ szafki są od samego sufitu aż do podłogi. Dlatego osoby, które uwielbiają gotować, na pewno idealnie się tutaj odnajdą. Kolorystyka tego aneksu jest spójna i bardzo ciekawa, a na dodatek mega unikatowa. A teraz robiąc krok do przodu, znajdujemy się w części jadalnianej, gdzie będziecie mogli spożywać wszystkie posiłki przygotowane w aneksie kuchennym. A robiąc jeszcze jeden krok, znajdziemy się w strefie wypoczynkowej. Idealne miejsce do relaksu. Zwróćcie jeszcze tylko uwagę, że strefy te oddziela nam ta abstrakcyjna tapeta. Dajcie znać, czy Wam się podoba. A zanim przejdziemy zobaczyć sypialnię, to zwróćmy jeszcze tylko uwagę na wielkość tego balkonu. Zmieścicie tutaj przykładowo jakieś meble wypoczynkowe, które będą naprawdę idealnym rozwiązaniem do spędzania czasu ze znajomymi. I czas na sypialnię. Tuż za drzwiami ukryta została szafa w zabudowie. A obok regał, na którym będziecie mogli postawić na przykład książki, biurko do pracy lub jako toaletka dla kobiet, a na samym środku bardzo wygodne, duże łóżko. Ta sypialnia jest bardzo ładna i strasznie delikatna w swoim wykończeniu, dlatego naprawdę mega mi się podoba. Teraz idziemy sobie do łazienki, ale zanim skupmy się jeszcze na szafie w zabudowie, w której będziecie mogli zostawiać swoje kurtki oraz buty, przychodząc do mieszkania. A łazienka wygląda tak. Połączenie drewna, szarości oraz marmuru sprawia, że ta łazienka jest naprawdę wyjątkowa. Jak widzicie, wszystko, co potrzebne, się tutaj zmieściło. Przygotowano nawet miejsce pod pralkę. A co najważniejsze, jest tutaj także dużo miejsca do przechowywania. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że mieszkanko Wam się podobało i będziecie chcieli zobaczyć je ze mną na żywo. Pamiętajcie również, żeby zasubskrybować nasz kanał, żebyście byli na bieżąco z nowymi ofertami. Do zobaczenia!